Azura, błagam, powiedz coś. Zanosimy ją do ośrodka. Avery! Avery! Avery, gdzie jesteś? Avery! Ej, tam jest! Nie żeby coś, potrzebujemy pomocy. Cholera, jasna!
Hej, co się stało, Avery?
Spadła z kamiennej góry. Co?
Moment, jak to z kamiennej góry? Avery szła przodem. Wszyscy byliśmy świadkami, kiedy naskoczył na nią jakiś, nie wiem, potwór.
Żarłacz!
No, dokładnie.
Daj ją, Drago. Sam ją zaniosę. O, okej.
A tej co? Bo jakaś małpa na nią skoczyła w ogóle i no, no. Już spokojnie, kochana. O cholera! O co ci chodzi?
Puść mnie, proszę cię.
Azura, nie mogę.
O nie, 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 nie. Żaden pogryziony w naszej grupie.
Zamknij mordę!
Wypuśćcie mnie, proszę.
Nie, nie, nie możemy. Da się ciebie uratować, spokojnie. Naprawdę?
Dla mnie jest już za późno.
Nie. Wyciągnę cię z tego, rozumiesz? Dzięki Drago możemy cię wyleczyć.
Co?
Kę?
Dzięki, Drago. A co on takiego ma w sobie?
Generale, szybciej, zanim będzie za późno. Tak, tak. Chodźcie. Słyszysz, Azura, chodź. Azura. O nie.
Cholera, weźcie coś zróbcie!
Azura, uspokój się.
Nie, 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 zombie!
Zabijcie to coś.
Azura, błagam, tylko nie ty. Azura, nie, błagam.
Nie dotykaj jej!
Wiesz, że tylko ty możesz to zrobić. Nie, nie mogę. Nie potrafię. To co, ma cierpieć? Wybacz mi.
Hej, co to było? Nie wierzę. Ej, co się dzieje?
Avery. Hej, wszystko gra?
A, ale...
Wiem, nie możesz nic powiedzieć. Strasznie to wygląda. Dobrze się czujesz?
A czemu pytasz?
E? E, no bo przecież spadłeś z góry, tak?
Serio? Co się tak patrzysz?
Ile widzisz palców?
Trzy.
Wiesz, kim jestem?
Ona mnie nie pamięta.
Co?
Ona nikogo nie pamięta. Ma amnezję. Mm, to? Obudziła się przy mnie i... Pierwsze pytanie to kim jesteś?
No super, jeszcze tego by brakowało.
To... Z, no... Wyrazy współczucia, ale będzie lepiej, jak ją wezmę. Nie możesz jej mieć przed oczami.
Nie dotykaj jej. Ale tkniesz się, a stracisz drugie oko.
Okej.
Okej.
Biedna dziewczyna i chłopak. To...
Eee, Josh, chodź, mam to. Idę. Ćpun. Tak to pierwszy?
O, hej! Cześć. Um, wyrazy współczucia za waszą starą znajomą. Spokojnie, jest dobrze, ale czemu ten chłopak cały czas jest przy trupie? Przecież to był mocno z nią związany. Bardzo mocno. Tak, domyśliłam się. To przykre. No cóż, a ty dalej masz amnezję. Nic sobie nie przypomniałaś? Samantha stara się wszystko mi przypomnieć. Auć. Um, to ja już będę zmykała na szkolenie. Twój wujek mnie uczy. No to papa, powodzenia i nie smutać. Dobrze, dzieci, co chcecie do jedzonka? Chodźcie! Jakie one są potulne. Mamo, mamo, mi daj chlebek z wędlinką. Już, już, kanapeczka dla wszystkich. Jej! Avery, zakosiłam dla ciebie kostkę. Ojejku, to urocze, dziękuję. Proszę bardzo. <laughs>
Musisz coś zrobić. Co? Dla niej. Szczerze? Nie zasługujesz na nią. Wiem. Dlatego chciałem z tobą o tym porozmawiać. No to dawaj, słucham. Oboje wiemy, że ty jesteś lepszym chłopakiem dla niej.
Mhm.
Skoro ma amnezję, możemy to wykorzystać.
I powiedzieć, że to z tobą chodzi.
<laughs> Wiesz, w końcu się z czymś zgadzamy. Mi to pasuje. <laughs> Kryminalista. O co ci znowu chodzi? <laughs> Kurde, mamy apokalipsę zombie, a ty dalej robisz swoje. Brakuje tylko tego, żebyś jeszcze Avery pobił. To się nie stanie! <laughs> Czyżby? Trzymaj się od niej z daleka. Avery?
A tak, Josh?
Chciałbym porozmawiać.
Okej.
Mm, Zamieniam się w słuch.
Powiedz mi, co pamiętasz?
W sumie mało co, jedynie tylko Samantha mi opowiada, co się działo, ale tak na swój umysł to nie pamiętam nic.
Ten gościu, widzisz go?
Mhm. Drago, tak?
To jest twój chłopak.
Naprawdę?
Jeśli chcesz, sama go o to zapytaj. Cześć, kochanie.
Hej. A więc to prawda, że ty jesteś...
Jestem.
O, jeżeli cię nie pamiętam, to przepraszam, ale...
Skarbie, nic nie szkodzi.
Mam nadzieję, że te zaniki pamięci nie potrwają długo. Co wy zrobiliście?
To, co słuszne.
Rej, chodź może do pokoju. <laughs> A tam była kura, nie?
No, wtedy o mało z drabiny nie zleciałaś.
Jezu, pamiętam to!
No.
Żarłacze. Boże, przecież to jest nierealne.
<laughs> Skarż się na biologię. W ogóle jakim cudem to coś jeszcze może żyć?
No. Dzięki tobie przypomniałam sobie wiele rzeczy.
Bardzo mnie to cieszy.
Jej! Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, zapraszam do mojego Aska, Instagrama, lajkuj, subskrybuj i w ogóle. <laughs> Papatki!